Po cichutku, bo doświadczeni radiowcy, tak że każdy słyszy, że weszliście do studia, że zakładacie słuchawki. Agnieszka Obszańska, dzień dobry.
No jesteśmy w radiu, radio lubi dźwięk.
Michał Nogaś, dzień dobry.
Dzień dobry.
No to jest dla nas bardzo ważny moment, myślę, szansa na to, aby po raz ostatni w pełnym składzie Radiowy Dom Kultury powiedział, no właśnie, co powiemy, bo to jest też taki dla mnie czas osobiście, w którym słowa nie dają rady.
To jest taki moment, kiedy słowa to za mało, zatem
O, widzę, że ty jesteś wzruszona, łzy ci.
ja mam łzy w oczach, mam miękkie kolana, ale mam też tutaj dużo szelestów. Panie Michale.
No chyba oszalałyście.
No, widzimy, że ty nic dla nas nie masz, no ale to nie szkodzi.
Panie Michale Nogasiu. Ale jesteśmy w radiu, więc trochę musimy opowiedzieć sytuację.
No.
Otóż mamy tutaj małe zawiniątko, na zawiniątku są koty. Jest piękna brokatowa wstążeczka, bo Michał bardzo lubi brokat.
I uwielbia koty, to wie każdy.
I uwielbia koty, to wiadomo.
Tak bardzo, że ma alergię na ich sierść.
Jako że teraz przechodzimy do tego momentu, przekazujemy.
Michał otrzymał paczkę zapakowaną. Mamy taką tradycję od kilku lat w Radiowym Domu Kultury, tym, który tworzyliśmy przez ostatnich ile? 7 lat w tym składzie? 8? Agnieszka Obszańska, Michał Nogaś i Agnieszka Szydłowska, a
9.
9.
9, tak, dokładnie tyle, ile ma mój syn. Ten czas tak szybko leci, że przyznawaliśmy sami raz do roku tytuł kulturysty wybranym przez nas wcześniej, nominowanym działaczom na rzecz kultury i w tym roku, zanim ogłosimy nominację do tego tytułu i zanim wskażemy, kto naszym zdaniem zasługuje na miano kulturysty roku, mamy taką niesłychaną sytuację.
O matko.
Mamy matkę.
Za te 12 lat pracy w Radiowym Domu Kultury Michał Nogaś otrzymuje od nas jednogłośną decyzją naszą, dziewczęcą, tytuł możesz przeczytać? Bo to 12 lat źle wyglądało na tym dyplomie, więc jest inaczej napisane.
Tu jest napisane kulturysta epoki.
No, bo dekada to też, wiesz, no przekroczyłeś dekadę.
Dekada to za mało dla Michała Nogasia.
Myśleliśmy w wieku, no więc epoka to jest pewien taki ładny, poetycki, nawiązujący do literatury sposób mierzenia czasu.
Mhm.
Dziękuję wam bardzo. Nie wiem, co mam powiedzieć, szczerze mówiąc.
To może my powiem na tym dyplomie też, bo cały czas opisując sytuację, jest to, czym Michał tak naprawdę był. Jest jego znakomita mucha, jest jego kołnierzyk, jest jego figlarność odrobinę, jest jego znakomity mięsień umysłowy, ale także fizyczny, bo Michał
Ja mogę dodać od siebie, że ta mucha w życiu Michała też nie pojawiła się od początku. Nie wiem, czy gdyby wtedy w 2003 roku Michał Nogaś nosił muchę, kiedy spotkałam go po raz pierwszy na korytarzu na ulicy Myśliwieckiej, nawiązalibyśmy tak silną, mogę to powiedzieć, przyjacielską, a potem także dziennikarską współpracę.
przemyślał to. Więź. Ale zaakceptowałyśmy to.
Ta mucha pojawiła się wraz tak z zainteresowaniem takim wzmożonym literaturą i zajmowaniem się szczególnie tym tematem. No więc jest też na tym dyplomie.
Podoba mi się to, że mam tu dwa pępki.
No,
To wiele znaczy.
To jest symboliczne, to jest metafora.
To co, idziemy już?
No idziemy, zamykamy w ten sposób ostatnie wydanie Radiowego Domu Kultury, które zostało przygotowane w składzie Agnieszka Szydłowska.
Agnieszka Obszańska.
I Michał Nogaś.
Trzymamy kciuki za twoje dalsze losy i drużynę, w której teraz będziesz grał. Mamy jeszcze minutę do wypełnienia, więc każdy teraz może powiedzieć coś od siebie.
To jakie mamy najfajniejsze wspomnienie wspólne?
Bliższe plany.
No nie no, tutaj moje są takie, że się nie nadają po prostu na antenę, szczerze mówiąc.
Nie mamy 2 godzin.
Mówimy o zawodowych czy innego rodzaju?
No, zawodowych.
Ja myślę, że moim najfajniejszym wspomnieniem były te wszystkie wypadki, w których naprawdę do ostatniej sekundy na włosku wisiało powodzenie całości, a potem okazywało się, że program po prostu był na antenie i nikt nie wiedział o tym, że trzeba było naprawdę szczęścia, talentu i prawdziwej wiary w to, co się robi, żeby to wszystko mogło udawać się i stać na nogach.
A pamiętacie, jak nam na Openerze prawie zamoczyło komputery od deszczu? Kiedy
A
Pamiętam też taki moment,
pracowaliśmy?
jak nam się paliły komputery?
no więc właśnie na Openerze, jak wam się zaczęły palić komputery, których nie ochroniliście przed słońcem, no wiele było takich zdarzeń, było kupowanie kaloszy i chodzenie potem z jakimiś filcowymi wykładkami. No, było tysiące spraw i one zostają przecież, prawda? To nie jest tak, że one przestają istnieć.
Bardzo, oczywiście, bardzo wam dziękuję i do usłyszenia.
Ponieważ najważniejsza rzecz, nos forever.
Prędzej czy później.
Audycję zrealizowała Elżbieta Malinowska.